Hej, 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 ja jestem PG Games i zapraszam do kolejnego materiału z cyklu Days Gone. I wypalimy sobie to jedno gniazdo tutaj, które zostało. Chodźcie tutaj, moi drodzy. Nikt nie wyskoczy? O, uciekaj, uciekaj! O, jak ja nie mogę, spójrzcie tylko! Co tu się dzieje? Ale jazda. Czy to kurczę? Patrzcie, teraz to gniazdo jest wypalone.
Przyda się.
No tylko amunicję zdobyłem, ale to ciekawe. To jest ten bezpiecznik.
Bezpiecznik, tak.
No i patrzcie tylko. Szybciej.
Dobra, no i to rozumiem. To załatwi sprawę. No dobra, zobaczmy.
Dobra, i będę miał chwilowy spokój, ale ciekawie to było, bo nie spodziewałem się, że mnie horda zaatakuje tak szybko.
Okej.
No i co tutaj mamy?
Mikrorejestrator. O proszę.
Dlaczego nie jest odtworzony od razu? Jego zawartość w zasadzie.
Kolejny iniektor Niro. Dobrze.
Wiecie co, teraz to sobie wzmocnimy kondycję. Punkt Nero przy tunelu Santiam 54%, obóz żelaznego Majka i koniec świata.
Tak, niezły towar.
No, myślę. A wiecie co, prześpimy się.
O, przymknę tylko na chwilę oczy.
Może świrusy oddalą się na taką odległość, dzięki której będę mógł wydostać się stąd w spokoju. To by mnie nawet satysfakcjonowało, szczerze mówiąc.
To powinno załatwić sprawę.
Jednak jeszcze te świrusy tam słyszę. Myślałem, że obóz Żelaznego Majka, poziom pierwszy przyjazny, wzrost zaufania. Jakże miło. Tutaj jeszcze mamy szmatkę.
Wykorzystam to.
Poczekajcie. Butelka po piwie, szmata i nafta. No muszę sporo zbierać tych butelek. W takim układzie, moi drodzy, będziemy stąd się wynosić. I teraz mapka. Ja muszę dotrzeć do motocykla i czym prędzej udać się tutaj do tego miejsca. Dobra. Lecimy. Nie chcę już tracić amunicji na świrusów. No i udało się! Pięknie. Jeszcze przez wodę tutaj trzeba przejechać. No nie spodziewałem się, że te bezpieczniki będą właśnie tutaj, gdzie legowisko miały... A, czekajcie. Świrusy. Strefa lęgowa, no, musiała być wypalona. Ja jej szukałem początkowo, myślałem, że gdzieś trzeba przejść przez tunel, a ona była po prostu tuż pod moim nosem. Ach, zjechałem jeszcze niepotrzebnie. Czy ja jestem już w zasadzie na miejscu, zdaje się? Tak.
Ktoś jest przy bramie. A, to włóczęga.
To tylko ja.
Puść go.
Pracowałam kiedyś w Towarzystwie Ochrony Zwierząt. Mieliśmy małe biuro i schronisko dla psów niedaleko Sisters. Było tam może
No i co my tu mamy?
Hej, przyszedłem sprawdzić, jak się miewa nasz leń. Jak się czujesz, Buzman? Masz dość tego leżenia? Co? Buzer? Hej, no dalej, weź, ej, a co się dzieje?
Nie możesz tu teraz być, Dikon. Daj spokój, Dikon.
Co z nim?
Potrzebuję odpoczynku.
Nie pogrywaj ze mną, Adi. Pytałem wyraźnie, co z nim?
Niedobrze.
Szlak, jak zimno. Ale antybiotyki.
To nie wystarczy. Nigdy nie wystarcza.
Chwila, moment. Przecież mówiłaś, że jak...
Mówiłam, że spróbuję. Zrozum, teraz można tylko czekać.
Czekać. Dobra. Okej.
Dikon.
Nie, musi. Wiesz co, musi być coś, co mogę z tym zrobić.
Dikon, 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 przestań, przestań!
Mogę zdobyć.
Czuję, że chcesz coś rozwalić, widzę to w twoich oczach, ale wiesz co? Idź i ulżyj sobie, tylko nie tutaj.
Adi, mogę...
Idź. Słuchaj, nic więcej nie możesz już zrobić. Proszę, idź do domu. Idź do domu, Dikon.
Dick, Dick.
I jak? Przeżyje?
Tak, Skizo, nic mu nie będzie. Po prostu potrzebuję kilku dni.
Chodź ze mną do chaty. Chcę ci coś pokazać.
Nie mam czasu na pierdoły.
Nadstawiam tu karku. Zaufaj mi. Chcesz to zobaczyć. Po prostu posłuchaj. Kilka miesięcy temu w obozie pojawił się jeden włóczęga. Opowiadał przedziwne historie. Mówił, że pracował na lotnisku i był na ziemi, w Farewell, kiedy wszystko szlag trafił. Pewnej nocy spodziewali się lotu z Portland, tylko że nigdy nie dotarł. To był transport dla Czerwonego Krzyża.
Czerwony Krzyż.
Tak, już kumasz. Lekarstwa, jakieś pierdoły medyczne, cała ładownia tego.
To zabawne. Kiedyś uwielbiałam to miejsce.
Może nawet te całe antychuj wie co.
Razem z mężem każdego lata zabieraliśmy tu
Antybiotyki.
Tak, no właśnie te.
dzieci.
Właśnie takie.
Rybakowaliśmy,
Gdzie?
Hej, ciszej może, dobra?
łowiliśmy ryby.
Pogadamy w środku.
Rozumiesz, uciekaliśmy z miasta. Na wschód od Portland niespecjalnie jest gdzie.
No a ten włóczęga siedzi właśnie w wieży kontrolnej, kiedy samolot nagle znika z radaru. Puf! Przed chwilą był, a już go nie ma. Tak jakoś Tutaj.
Na południe od góry Waszyngtona.
Tak powiedział. Samolot był w jednym kawałku. Kontrolowany upadek czy coś. Gość musiał słuchać pilota, jak wykrwawiał się na ziemi ze złamaną miednicą.
Jasne, czyli nie wysłałeś nikogo, żeby go znalazł.
Nie.
Czemu nie?
Bo staruszek mi nie pozwala.
Żelazny Mike czemu? A, no tak, wieczyści.
<laughs> Szybko się uczysz. Wszystko na zachód od żelaznej grani należy do Carlosa i jego łysej bandy miłośników świrusów.
Cholera.
Więc jak pójdziesz i dasz się złapać, kieruj się na północ. Inaczej pakt Majka z wieczystymi się skończy.
Nie no, łapię, jasne, jasne, ale pozwól, że o coś zapytam. Po co mi o tym wszystkim mówisz?
Jedną chwileczkę. Po pierwsze, nic ci nie powiedziałem. Zapamiętaj to. Po drugie, jesteś pieprzonym włóczęgą. A co ja mam zrobić? Ciągnąć się za tobą jak twoja dupa, trzymać się z dala od kłopotów?
Okej.
Mam co robić, łapiesz?
Łapię. Po prostu porządny z ciebie facet, co nie, Skizo?
Próbuję tylko jakoś przeżyć. Jak my wszyscy tutaj. Hej! Robisz co musisz. Koniec końców, tylko tyle mamy. Wiesz, co chcę powiedzieć?
Tak, Skizo, wiem.
Trzymaj radio pod ręką. Będziemy w kontakcie.
Okej. Ja najpierw chcę stąd wyjść. Coś tutaj nawet mamy do...
Jasne, Skizo. Zawsze można na ciebie liczyć. Kurde, co teraz? A, wszystko jest lepsze od siedzenia w tej dziurze.
Dokładnie. Przede wszystkim chciałbym uzupełnić amunicję, moi drodzy. Zatankować. Czekajcie, może jeszcze... No szkoda, że tutaj to wszystko jest tak porozrzucane po tym obozie. No ale trudno. Najpierw zajrzyjmy. Czekajcie, nie tak, nie tędy. Gdzie tutaj trzeba się zameldować? Tutaj. Mamy niewiele.
Dziś to wszystko.
Mamy niewiele. Teraz byśmy się udali oddać trofea. Tutaj mamy... Nic tutaj nie mamy. Chodźmy oddać trofea.
Siema, stary. Witam.
125 uchów rojaka.
A, dobra.
Jeśli tak nieładnie mogę powiedzieć.
Zaczekaj. Na razie to tyle. A, wszystko, tak?
Dobrze, teraz zaopatrzymy się w amunicję.
Hej, dobrze cię widzieć.
Hej, Blair. Co słychać?
Podstawowa, nie chcę tego. Absolutnie. Amunicja. Brak miejsca na amunicję?
To powinno zadziałać. Bardzo proszę. Okej.
Widocznie mam amunicję uzupełnioną. Tutaj nie mogę. Ale mogę tak sobie zobaczyć. Magazynek 35. No. Dobra, mniejsza z tym. Czy ja mogę? Nie, nie mogę. Moi drodzy, w takim razie jeszcze tylko zatankujemy.
Widzimy się później.
Potrzebujesz czegoś?
Tylko się rozglądam.
Okej, zaraz cię zatankuję.
Zatankujemy.
Zajmę się tym.
Naprawimy. 11 184 kredytów. Całkiem nieźle. Proszę, wydajność silnika 2000. Możemy sobie pozwolić jak najbardziej.
Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Wydech. Zmniejsza hałas. 1000.
To ci trochę posłużę.
Bierzemy. Jeśli chodzi o sakwy. Aha, jeszcze nie ma szans. Brakuje mi jeszcze sporo. Bak. Też nie mogę nic zrobić. I tutaj już chyba więcej nie będę sobie zawracał głowy. Opony ewentualnie też nie mogę. Lakier, nie będę sobie tym zawracał głowy.
Dobra.
Moi drodzy, spójrzmy sobie w takim razie na mapkę. Nie mam wątków fabuły, ale jazda.
Daj mi znać, jakby co.
Brak dostępnych zleceń. Ricky, no szkoda. Nie wiem, czy nie będę musiał przenieść się do innego obozu w takim układzie. Farma Żelaznego Majka. Szybka podróż. Ciekawe, czy tutaj będę mógł. Niestety. Dobra, zróbmy to najpierw w ten sposób.
Hej, St. John, jesteś tam?
Tak, Skizo. Jestem.
Spoko, pamiętasz, o czym ostatnio rozmawialiśmy? Trochę mi to zajmie. Muszę ogarnąć ochronę na granicy z Żelaznym Stokiem, sprawdzić tamtejszych wieczystych. Wiesz, o co chodzi, nie?
Nie, Skizo, nie wiem. Może tak mi wyjaśnisz.
Chciałbyś, Mondralo. Pamiętaj, ja tu sporo ryzykuję i nie chcę tego żałować! Tak czy siak niedługo znów się odezwę. A w międzyczasie pomóż ludziom w obozie. Udowodnij, że tym razem Żelazny nie popełnił błędu.
Tak, spoko, jak sobie chcesz, jak sobie chcesz. Bez odbioru.
Hej, St. John, gdzie jesteś, bracie?
No jestem, Skizo, ale nie jestem, kurwa, twoim bratem.
Dobra, nie spinaj się. Po prostu próbuję pomóc twojemu ziomeczkowi. A ta sprawa, o której gadaliśmy, powiedzmy, że powinieneś już tam ruszać.
A, tak, masz na myśli granice z wieczystymi.
Bardzo śmieszne, ale nie o to mi chodziło. Chciałem tylko powiedzieć, że gdybyś planował się przejechać, czy jak wy włóczęcy mówicie, uderzyć w trasę, to teraz jest odpowiedni moment.
Otwieramy.
Kumasz?
Ta, Skizo. Jak zawsze kumam. Bez odbioru.
Tylko chciałbym tutaj zatankować albo spotkać się chociaż z żelaznym Majkiem. Nie wiem, czy to tam nie będzie jego domek. Jeszcze sobie naprowadzę motocykl. Dobra. Nie wiem, czy to jest po prostu nie jest opuszczony dom. Żelaznego Majka w żaden sposób spotkać nie mogę tutaj. Dobra, moi drodzy, chyba co tutaj było? Bandaże. To sobie uzupełnimy. Myślałem, że to będzie tutaj posiadłość żelaznego Majka. Tutaj ta przy jego farmie, ale niestety nic z tego. Schodzimy w takim razie i lecimy już. Myślałem, że będę tu mógł kupić nawet paliwo. Ale może paliwo będzie, kurczę, w tej stodole tutaj? Też jakiś bak? Nafta jak najbardziej. No powinien tu być jakiś bak. Nie, nie chcę deski. No ale niestety zobaczcie, to czego chcę akurat nie ma. No ewentualnie jeszcze mogę na górę wejść. Co to jest?
Kolejne trofeum.
Piła tarczowa. Wejdźmy na górę, jak już tutaj jestem, to niech stracę trochę czasu. Może jednak to nie będzie czas stracony. No proszę. Jeszcze wyżej mogę wejść, tak? Jeszcze wyżej, no proszę. Drabina jeszcze wyżej prowadzi. Ajajajajaj, nie, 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 nie. Wchódź na górę. Tylko tak, tutaj to już niestety, ale nic nie wezmę. Schodzimy. Schodzimy, biorę bak i idziemy do motocykla.
Coś tu było? Jak najbardziej.
Benzyna.
Masz tą benzynę? Upuściłeś, draniu. No kurczę, znowu. Chyba będę musiał wyjść normalnie.
No to jazda. Zrobione.
Już, kurczę, zacząłem walczyć na oślep, ale dobrze zrobiłem.
Wezmę wszystko. I po tobie!
Mołotowy mam. Okej. Zapiszemy sobie. I teraz tak. Co tutaj mi pokazuje gra?
Hej, ktoś tu jest.
No ale to tylko ja. No już zniknęło teraz. Dobra, to sobie rzućmy okiem na mapę. Czy ja mogę tutaj się w jakiś sposób dostać? Czy muszę pokonać tą drogę? No chyba jednak muszę. Nic więcej nie zrobię. Ale paliwa mam pod dostatkiem, więc możemy spokojnie ruszać.
Jeden z nich
1,5 kilometra niespełna. Dość spory odcinek.
Cholera, ktoś potrzebuje pomocy.
No co jest?
Zaraz cię stamtąd wyciągnę. Nie dasz sobie tutaj rady, ale wiem, gdzie możesz znaleźć obóz. Obóz? Jaki obóz? Pokaż mi! Gdzie?
Hot Spring 200, obóz Copelanda 500 punktów i 100. Niech będzie Hot, albo obóz Żelaznego Majka. Najwięcej mamy. Ho, ho, ho. Może tym razem niech będzie obóz Żelaznego Majka.
Hej, idź do Lost Lake. Znajdź Ricky Patil. Powiedz, że cię przysyłam. Już było po mnie. Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Dzięki wielkie.
Spadaj.
Myślałem, że to koniec. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Powiedz, że to był Dikon. Będą wiedzieć. Nie wychylaj się i uciekaj.
Mimika twarzy wcale nie wskazywała na to, że on jest jakoś wyjątkowo wystraszony.
Zwierzyna na drodze. Kiedyś byłoby z tym kiepsko, ale wiesz co? Nic się nie zmieniło.
Ale bym, kurczę, już nie wyrobił tutaj. O, poszybowałeś, kolego.
Moto.
Czy ja mogę zapisać teraz stan gry? Patrzcie, nie mogę. Mogę. Okej, moi drodzy, to myślę, że następny odcinek rozpoczniemy dokładnie z tego miejsca. Tam ktoś, świrusy atakują jakiegoś człowieka, ale to zajmiemy się już tym niebawem. Z mojej strony to wszystko i do usłyszenia.